Kilka słów na temat wczorajszego wieczoru. Jak widzieli, jak zobaczycie, czy widzieliście, nie wiem, w którym miejscu wstawię jeszcze ten wczorajszy wieczór, ale chyba zaraz na początku. Byliśmy u Chińczyka na bufecie, fajnie żeśmy pojedli, a później poszliśmy na show tych naszych ulubionych drag queen. To są, to są dwie drag queen, jedna Dixie, druga Crystal, i robią show tutaj w tym pubie irlandzkim w poniedziałki, środy i piątki, godzinny show. Każdy, ten, każdy show jest inny, o innej tematyce, inne piosenki są, ale jest świetna zabawa, aktywnie wszyscy uczestniczą w tej zabawie. Drag queen wciągają ludzi do zabawy. Jest rewelacyjnie, to jest piękne, naprawdę. Natomiast we wtorki i czwartki, w niedzielę jest coś innego. Dzisiaj na przykład jest jakiś koncert dziewczyny, Kimberly ma na imię. Mamy zamiar się tam wybrać, zobaczyć, co to za koncert będzie. W sobotę natomiast jest, jest wieczór poświęcony ABBA, zespołowi ABBA. Ludzie się będą przebierać, tańczyć przy przebojach zespołu ABBA. Natomiast w niedzielę będzie występował, będzie koncert jakiegoś greckiego artysty, ale nas, tu, nas tutaj już nie będzie. Cześć! Teraz jest dzisiaj, jak mawiał Jacek Balcerzak z kabaretu yy, Paranormalny, ten niedorobiony bokser oczywiście. Yy, po prostu dzisiaj jest cały czas ten sam dzień, kiedy byliśmy na pierwszej naszej wycieczce. Nie dogrywałem tego filmu do tamtego ze względu na jego długość, a te nasze nocne przygody dzisiaj, a będą fajne, będą właśnie w tym filmiku, czyli kolejnym. Będziemy się świetnie bawić. Idziemy teraz właśnie do tego Chińczyka, którego żeśmy sobie wymyślili yy, po południu. Już jesteśmy na bufecie u Chińczyka. Jedzonko no, różnorodne bardzo. Yy, jeśli ktoś nie wie, to bufet u Chińczyka oznacza, że płacisz określoną ryczałtową kwotę, w tym przypadku tutaj trzynaście funtów, trzynaście euro i bierzesz do oporu co chcesz, ile chcesz, aż się najesz potąd. Zaraz wam pokażę, co żeśmy wybrali. To jest moje jedzonko, dwa rodzaje makaronów, krewetki w cieście i kurczak na słodko kwaśno. Ewelina ma takie jedzonko.
Kuba se naładował całą furę. I jak skończymy, jeżeli ktoś będzie jeszcze niedojedzony, to bierze dokładkę. Białko zjadłem, makarony zostawiam. Idę po drugi talerz i nałożę sobie kolejne mięsko. Cuda na kiju. Sushi, nie sushi, owoce. Bierzemy sobie talerzyk. I tu są różnego rodzaju danie. Dania. Kurczaki, nie kurczaki. Chicken oyster sauce. Wezmę sobie chyba curry tajskie. Albo kurczaka z czarną fasolą. Tu Ewelina sobie nakłada. Tu mamy skrzydełka z kurczaka, stripsy z kurczaka w jakimś sosie czerwonym, kulki z kurczaka i trzy krewetki w cieście sobie wziąłem. Pewnie pyszne. No i dokończę makarony. Kuba się nie certoli, drugi talerz sobie naładował. Curry. Co tam jeszcze masz, Kuba?
E, tajskie curry z tajskim ryżem i sweet e, chili chicken z ryżem jakimś z warzywami.
Krewetki, krewetki w cieście też?
Krewetki, te, krewetki też mam.
Aha.
E, vegetable jakiś e, rolls taki i z meat, meat.
A. No zacna porcja.
Także po tym pewnie będzie
Powodzenia. Jesteśmy znowu w Seven Pines. Czekamy na kolejny show, bo był świetny ostatnio. A tymczasem Kuba kupił sobie, już wam powiem, jakiego drinka. Zgroza. Jak on się nazywał?
Long Island Iced Tea.
Long Island Iced Tea. Gdzie on jest, cholera?
Ostatni na liście.
A, jest Long Island Iced Tea. Wódka, gin, biały rum, tequila. A, limonka i cola. Masakra. To jest tak zwany gleborzut.
Tonight's the night we're gonna make it happen. Tonight we'll put all other things aside. Give it this time and show me some affection. We're going for those pleasures in the night. I want to love you, feel you, wrap myself around you. I want to squeeze you.
I was walking along, minding my business, when out of an orange-colored sky, flash, bam, alakazam! Wonderful you came by. I was humming a tune.
You all enjoying your holidays? Do you want to tell your faces?
It's too hot up here for a coat tonight.
Now you should have known by now you've every cause to doubt me, mein Herr. The continent of Europe is so wide, mein Herr. Not only up and down, but side to side. Me, mein Herr. Bye bye, mein Herr, mein Herr, auf Wiedersehen, mein Herr. Es war sehr gut, mein Herr, und vorbei. Du kennst mich wohl, mein Herr, ach, lebe wohl, mein Herr. Du sollst mich nie mehr sehen, mein Herr. Bye bye, mein Herr, mein Herr. Auf Wiedersehen, es war sehr gut, und vorbei. Du kennst mich wohl, mein Herr. And bye bye. Bye bye, mein lieber Herr, farewell, mein lieber Herr. It was a fine affair, but now it's over. And though I used to care, I hear the open air, you're better off without me. You'll get on without me.
Good, I'm glad you have, to be honest, 'cause uh, every time you crossed your legs, our mics went funny with the interference. You all right? Yeah. You're gonna stop talking now?
The minute you walked in the joint, I could see you were a man of distinction, a real big spender. Good looking, so refined. Say, wouldn't you like to know what's going on in my mind? So let me get right to the point. I don't pop.
Show trwa, a my z Kubą jesteśmy na zewnątrz na chwilę, na papieroska. A tam świetna zabawa.
Well, we rushed back to our car 'cause we were madly as to go.
Za chwilę dogram resztę.
The heat was on to stop the windows fogging. Thank God for plastic sheeting, well, one must protect the seating, 'cause the fabric takes a beating when you're dogging. Well, by now a crowd had gathered, it was cheering fit to burst. And Bri was close to peaking, though he likes me to come first. My legs were out the sunroof as I really hit my stride. Then Bri abruptly stopped and cried, "The browsers are outside! We were dogging! We were dogging! We were so alarmed our arteries were clogging. But we took it on the chin when the coppers with a grin said,
Can anyone join in with your dogging?
Well, as you can imagine, Bri and I were thrilled to bits. I love to feel a copper's crunching in between my tits. My ecstasy was mounting.
It's pouring. My love life is boring me to tears. After all these years, and we won't waste another tear.
Cześć, jest szósty dzień pobytu na Fuerteventurze. My czekamy na naszego przewodnika, który przyjedzie do nas o dziewiątej trzydzieści, jest gdzieś dwadzieścia po dziewiątej. Przyjedzie pod dom, zwiedzamy dzisiaj wyspę. Dokładnie nie znamy tych miejsc, które będziemy oglądać, nawet nie patrzyliśmy na mapie, ale mamy też wycieczkę na wyspę Lobos. Motorówką sobie tam popłyniemy i, i będziemy tam plażować i snorkować. Kupiłem sobie specjalny, profesjonalny sprzęt dla ośmiolatka, takie okulary za dziewięć euro. Będę próbował snorkować. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Na razie. W oczekiwaniu na przewodnika powiem Wam w kilku słowach, jaki tu panuje klimat w listopadzie. Mamy który? szesnasty, siedemnasty, siedemnastego listopada. I noce są fajne, chłodne, rześkie, bardzo przyjemne, ale jak tylko siądziemy po godzinie siódmej z kawą na tarasie i zaczyna wschodzić słońce, jak ono się wychyla zza horyzontu, to zaczyna się po prostu rzeźnia. Robi się tak gorąco, mamy godzinę dziewiątą trzydzieści i już jest, nie wiem, ze dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem stopni i w słońcu jest nie do wytrzymania. Nie dziwię się, że Hiszpanie robią sobie siestę, bo w godzinach popołudniowych to jest czysty dramat, autentycznie. Dopiero po godzinie tak siedemnasta trzydzieści słoneczko zachodzi, chowa się za horyzont i, i zaczyna być taka w miarę normalna temperatura. Ludzie wychodzą wówczas z domów, i, idą do knajp, na spacery, aktywnie zaczynają żyć. Wtedy jest okej i żyją i bawią się bardzo, bardzo długo. Nie ma żadnego zdziwienia, jeśli o drugiej, trzeciej w nocy jeszcze knajpy potwierane, ludzie bawią się, piją, tańczą. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Klimat jest rewelacyjny, za wyjątkiem tych kilku godzin w godzinach tak jedenasta do siedemnastej. To ciężko to wytrzymać.
Przedstawiam. Ja nazywam się Maciej Sielańczyk, jestem licencjonowanym pilotem wycieczek oraz przewodnikiem na Fuercie od dziesięciu lat. Miło Was widzieć ponownie. E, jedziemy na Lobos, e, więc
Już jesteśmy w porcie, za chwilę będziemy płynąć taksówką wodną na wyspę Lobos.
Słuchajcie, fala idzie od lewej na lewą burtę, więc prawa strona będzie na pewno bardziej sucha. Im bardziej z przodu, tym lepiej. Nie? Tak mi się wydaje. Ale to jest tak duży, tak duża łódka, że raczej nie będzie problemu.
Buenos días.
Buenos días.
No wyjście z tej taksówki nie było proste, bujało strasznie, różnica poziomów tak co parę sekund około metra, więc z obsługi yy, taksówki klient łapał za rękę i w odpowiednim momencie wyciągał po prostu z łodzi na stopnie. No, fajne.
I met you in the morning, summertime. The skies were warm and golden, mid-July. I dove into the blue in your eyes. I'm holding on to you, yeah. All of the nights in my room were lonely, and all that I wanted was you to hold me. I lay here and talked to the moon. She told me I should never let you go. Close your eyes, stay the night. I keep falling by your side. Watch the tides hold me, darling. All that I wanted was you. I know that you're feeling it too.
Przewodnik Maciek pokazał nam piękne miejsce, laguny naturalne. I właśnie zaczynamy plażing tutaj. Pobawimy się tutaj, później po, yy, pójdziemy na wyspę pospacerować, poszukać jakichś fajnych yy, yy, ładnych miejsc.
You took me to the ocean, two A M. The air was cool and golden in the end.
I'll hold on to the sweatshirt that you left. I'm holding on to you, yeah.
Znaleźliśmy sobie kawałek piaszczystej plaży.
All of the nights in my room were lonely,
Tam mamy taką lagunę małą.
you to hold me.
Woda stoi praktycznie, więc powinna być ciepła.
Moon, she told me I should never.
Profesjonalne buty do snorkowania. Super. I tak wygląda profesjonalny snu-, snurek. To się nazywa. O, taki mam sprzęt. O, Patrycja się już moczy z Kubą. I ja dopiero wchodzę do wody.
I met you in the morning, summertime. The skies were warm and golden, mid-July. I dove into the blue in your eyes. I'm holding on to you, yeah.
Żona mi idzie na pomoc.
All of the nights in my room were lonely, and all that I wanted was you to hold me.
Zaraz wam pokażę, jak wygląda moje snorkowanie, to znaczy co widzę w tych okularach.
I lay here and talk to the moon. She told me I should never let you go. Close your eyes, stay the night. I keep falling by your side. Watch the tides hold me, darling.
Tam płynie moja żona. O!
I know that you're feeling it too. Close your eyes, stay the night, hold me, darling.
I jest.
Hold me, darling. Hold me, darling. You took me to the ocean, two A M. The air was cool and golden in the end. I'll hold on to the sweatshirt that you left. I'm holding on to you, yeah. All of the nights in my room were lonely, and all that I wanted was you to hold me.
Jeden Kuba się schował.
I lay here and talk to the moon. She told me I should never let you go.
A, tu jest.
Close your eyes, stay the night. I keep falling by your side. Watch the tides hold me, darling.
Fajne są snorkowanie, ale generalnie do dupy te korespondencyjne kursy snorkowania. Przepłaciłem, przepłaciłem, sądząc po moich umiejętnościach.
Hold me, darling. Hold me, darling. Close your eyes, stay the night. I keep falling by your side. Watch the tides Hold me, darling. All that I wanted was you. I know that you're feeling it too.
A tam poszli sobie na punkt widokowy.
Close your eyes, stay the night.
Ja później.
Hold me, darling.
Idziemy do góry. Zobaczyć, jak wygląda Lobos z punktu widokowego. No nieźle to wygląda naprawdę. Super. Tam jest wulkan. Jest tam szlak, ale nie będziemy wchodzić. Bo już byliśmy na wulkanie. Tu kolejny. Pełno wzgórz wulkanicznych. Idziemy eksplorować dalej wyspę Lobos. Szukamy kolejnej plaży. Ponoć też ładna. Zbliżamy się do tej drugiej plaży. Wygląda na bardzo ładną. No piękna jest, jeszcze z widokiem na Fuerteventurę. Kończymy pierwszą część naszej wyprawy na wyspę Lobos. Wyspa niezwykle urokliwa, a plaże ma rewelacyjne. Jak będziecie w Corralejo, to najlepiej wziąć taksówkę wodną, piętnaście euro, na wyspę Lobos i tu plażować. Pięknie jest.
Fala zawsze przyjdzie i da no, no, statek wyżej. W dobrym momencie trzeba.
I po powrocie do Fuerteventury yy, Maciek zaprosił nas na lunch. Za chwilę będą przystawki, napoje, główne dania. Wszystko po hiszpańsku wam wyjaśnię, jak już będziemy jeść.
Chcieliście tego samego ogarnąć bez partytury, jak już w którymś czasie, mówię to wyspę Lobos.
Zaczynamy od piwka.
Taka jedna knajpa brytyjska z taką karaoke muzyką. Teraz macie tego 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 nie, ten, ten, ten,
Zaczynamy od przystawki Ensalada Capri. To są pomidorki i kozi ser i oliwa. Maciek sobie wziął jalapeno, jalapeno. O, w panierce. Super.
Główne danie to kurczak panierowany z frytkami. Nazwa hiszpańska jest bardziej ekscytująca pewnie jak sam rodzaj dania. A Maciek lasagne.
Tak jest.
I finał, czyli deser, yy, tarta czekoladowa. Wygląda przepysznie. I taki rodzaj jeszcze. O. Maciek powiedział nam, że ten dom to jest prywatna posesja. Ludzie myślą, że to jakaś smażalnia ryb i mu tu walą na tą posesję. Przez to musiał wystawić y, różnego rodzaju ostrzeżenia, że jest to prywatna posesja, casa privada, że nie wolno tam wchodzić. Fala dzisiaj ogromna jest.
Ale często kraby zostawiają, zostawiają to otwarte i o, zostawiają samą skorupę, sam pancerz możecie spotkać. To jest La Majorera, to jest coś, czego się nie bierze. I jedno i drugie, nie?
No, no, to to.
I La Majorera, bo to jest ta, jeszcze ta stara i tak dalej. On to ma jakieś takie młodsze. To jest ten popcorn, ale on ta...
Chodzimy właśnie na Popcorn Beach. Okazuje się, że to nie jest skała wulkaniczna, ta, ten biały popcorn, tylko to są rodzaj alg, które nanosi tutaj ocean. One w oryginale są różowe, następnie jak są wyrzucane na brzeg, utleniają się i robią się białe.
Przez dziesięć lat tutaj plaży, która by na mnie większe wrażenie wywołała niż ta, na którą się kierujemy. Uważam, że Jest najładniejszy na Fuercie. To jest moja prywatna opinia, ale zobaczę, jaka będzie wasza, bo, bo klimat będzie bardzo ładny, będziemy schodzić z takich schodków.
Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop.